Siema, tu Kostek. Dzisiaj wam pokażę, jak ułożyć kostkę dwa na dwa. Przepraszam was, że dawno nie było filmików, ale byłem chory i mi się nie chciało nagrywać. Dobra, więc zaczynamy. Będę patrzył chyba nie przez kamerę, więc jak ucieknie mi kostka, to przepraszam was. Dobra. Yy, mamy kolor tu biało-niebiesko-pomarańczowy. I szukamy teraz biało-pomarańczowo-czerwonego, który jest tutaj pod spodem, więc podsuwamy go tu. Bierzemy dwa razy i już nam wskoczy. I tu mamy następny, który ma iść w to miejsce. Więc robimy tu tak samo i już my ułożyli. Yy, teraz w metodzie F B L jest takie krawędzie, że ten. Więc ja teraz pokażę jedną sytuację. Więc yy, no tak, bierzemy. I nam się już ułożyły wszystkie krawędzie. I teraz musimy, no tak jak w metodzie F B L. O, poczekajcie. Tak jak w metodzie F B L dopasowujemy i tak idziemy ciągle. No i nasza kostka jest ułożona. Yy, no nie wiem, czy takie trudna ona jest do ułożenia. Jeszcze będzie tutorial jak... W następnym odcinku będzie tutorial, jak ułożyć tak, taką kostkę. No i cześć.